Siema, z tej strony Aśka Drabik. Witam w drugim odcinku Mistrzowskiej Formy. Zapraszam, pokażę Wam, jak z głową ćwiczyć na siłowni. Każdy trening musimy zacząć od krótkiej rozgrzewki, aby pobudzić swoje tempo i móc wkroczyć w zasadniczą część treningu. Zaczynamy od spokojnego marszu i stopniowo zwiększamy, przechodząc do truchtu i biegu szybszego. Trening powinien trwać na bieżni od dziesięciu do piętnastu minut, aby wszystkie mięśnie były na tyle dogrzane, abyśmy spokojnie i bezpiecznie mogły wkroczyć w fazę zasadniczą treningu. Bardzo ważnym elementem jest to, aby swój pierwszy trening zacząć od podstawowych i większych partii mięśni i zrobić to jak najprostszymi ćwiczeniami. Dzisiaj mamy T R X-a, na którym zrobimy przysiad i pobudzimy nasze największe partie mięśniowe, czyli nogi. Kolejnym świetnym ćwiczeniem będzie plank. Jest to bardzo uniwersalne ćwiczenie, w którym pobudzamy wszystkie partie mięśniowe. Jest stosunkowo proste i możemy je wykonać w zasadzie w każdym miejscu, a przede wszystkim w domu. Bardzo ważnym elementem jest to, aby spiąć mięśnie brzucha oraz pośladków, a także zachować kąt prosty między barkami i łokciami.
Nie wyszło.
Kolejnym fajnym ćwiczeniem, aby pobudzić wszystkie partie mięśniowe, jest podciąganie na drążku. W pierwszych tygodniach przygody z siłownią nie należy wybierać zbyt trudnych ćwiczeń i najlepiej je robić na własnym ciężarze ciała, ponieważ są najbezpieczniejsze i nie ma ryzyka doznania żadnych kontuzji. W początkowej fazie świetnym pomocnikiem dla nas będzie guma, aby łatwiej nam było podciągnąć się. Zakładamy pod kolano, chwytamy drążek, spinamy wszystkie mięśnie i delikatnie podciągamy się. Ten krótki zestaw ćwiczeń jest świetnym wstępem do treningu dla wszystkich początkujących, którzy chcą zacząć swoją przygodę z siłownią. Dobierajcie najprostsze ćwiczenia, to one z Was zrobią prawdziwych sportowców. Pamiętajcie, trenujcie z głową.